W studio internetowego portalu społecznościowego Ziemia Międzyrzecka moimi gośćmi są pan Mateusz Czapiewski, przewodniczący Federacji Młodych Socjaldemokratów w Międzyrzeczu i pan Patryk Lewicki, przewodniczący Młodych Socjaldemokratów Województwa Lubuskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor.
Dzień dobry, dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Witamy.
Od kiedy w Międzyrzeczu funkcjonuje Federacja Młodych Socjaldemokratów?
Federacja aktualnie jest za, e, zawiązana już od listopada tego, e, zeszłego roku.
Ale, ale tak naprawdę członkowie federacji rozpoczęli tu w Międzyrzeczu działalność już w wakacje, kiedy brali udział w letniej szkole liderów Lewicy, yy, gdzie spotykali się z znanymi posłami, europosłami, profesorami, którzy przygotowywali ich do tego, żeby zaczęli funkcjonować yy, społecznie i politycznie w, na poszczególnych terenach yy, wielu powiatów.
Jakie przedsięwzięcia były realizowane przez Federację?
Federacja Młodych Socjaldemokratów zrealizowała już kilka projektów, na które pozyskaliśmy dofinansowania. Było to przede wszystkim letnie objazdowe kino F M S-u. Byliśmy obecni w środowiskach wiejskich przede wszystkim, angażowaliśmy zarówno dzieci, młodzież, jak i osoby dorosłe. Stworzyliśmy swój film o pionierach Zielonej Góry i mogę tutaj się pochwalić, panie redaktor, ten film będziemy starali się i najprawdopodobniej, najprawdopodobniej tak będzie, zostanie zaprezentowany przez telewizję T V History. I jeszcze z takich większych przedsięwzięć to na pewno akcja Karty Życia, Nie zabieraj organów do nieba, gdzie przekonywaliśmy mieszkańców całego województwa lubuskiego do tego, aby deklarowali oddanie, taką chęć, wolę oddania swoich organów po śmierci dla osób, które te organ-, którym te organy jeszcze mogłyby się przydać. To z takich największych przedsięwzięć. Byliśmy oczywiście obecni w różnych środowiskach. Organizowaliśmy piknik dla środowisk wojskowych, świąteczne akcje zbierania żywności w sklepach, w sklepach w poszczególnych powiatach. Także jesteśmy na co dzień, na co dzień widoczni wśród mieszkańców.
A jakie działania w planach?
E, chcemy zorganizować piknik z okazji Dnia Dziecka dla młodzieży, dla dzieci i również dla rodziców oraz chcemy zorganizować w gminach e, yy, Mikołajki yy,
We wszystkich gminach tak naprawdę powiatu międzyrzeckiego, takie spotkania mikołajkowe.
we wszystkich gminach.
A dodam tylko jeszcze, yy, bo kolega zapomniał, zapomniał powiedzieć, że będziemy też chcieli wspierać zespół szkół ekonomicznych podczas akcji, podczas dni promocji tej szkoły. Chcemy zorganizować taki piknik ogólnootwarty dla uczniów gimnazjów w całym powiecie międzyrzeckim i namawiać do tego, żeby przychodzili właśnie do szkoły, która ma sześćdziesięciopięcioletnią tradycję. Będzie wiele atrakcji na tym pikniku, ale o tym myślę, że jeszcze, jeszcze zarówno pani redaktor, jak i wszyscy mieszkańcy Międzyrzecza się dowiedzą.
Hmm? Czy myślicie, żeby zaangażować się w wybory samorządowe?
No, na pewno, na pewno myślimy o tym, gdzieś to przez, przez nasze głowy przychodzi. Ja mogę powiedzieć, że ja już jestem zaangażowany po ostatnich wyborach w dwa tysiące dziesiątym roku samorządowych, gdzie zostałem radnym, ale, ale tu w Międzyrzeczu na pewno będziemy chcieli pokazać tych naszych członków federacji jako osoby zaangażowane społecznie i mamy nadzieję, że chociaż jedna, może dwie osoby zostaną wybrane, czy to do Rady Gminy, czy do Rady Powiatu.
A co po wyborach?
A po wyborach? Po wyborach to na pewno realizowanie naszych pomysłów. Chcemy, żeby głos ludzi młodych był bardziej słyszalny w Radzie, bo może jedna osoba nie do końca wszystko zmieni, nie do końca zmieni decyzję też rad gmi-, czy gminy, czy powiatu, ale mamy nadzieję, że nasz głos poprzez osobę, która mamy nadzieję zostanie wybrana, będzie bardziej słyszalny w tych środowiskach też politycznych.
Dziękuję za rozmowę i życzę sukcesów.
Mamy nadzieję, że takie przyjdą. Dziękujemy pani redaktor, dziękujemy szanowni państwo.
Dziękuję bardzo.
Dla społecznościowego portalu Ziemia Międzyrzecka Małgorzata Bączek.